Proszę pana, dlaczego pan zdecydował się wziąć udział w programie Twarze Biznesu Polskiej Gospodarki?
Przede wszystkim dlatego, że znam osoby, które to, to przedsięwzięcie rozpoczęły, a po drugie dlatego, że miło się spotkać z ludźmi, którzy działają w, w gospodarce, są w różnych branżach. Poznawanie takich ludzi na pewno wzbogaca. Kiedyś Rockefeller powiedział, że lepiej spać w hotelu pięciogwiazdkowym, ale w piwnicy, niż w jednogwiazdkowym apartamencie. To znaczy chodzi o to, o to, że trzeba się otaczać ludźmi, którzy ciągną nas do góry i z takimi ludźmi staram się przebywać, ponieważ zawsze lepiej brać naukę od tych, którzy są lepsi od, od nas, a to właśnie ten program pozwala mi takich ludzi poznać.
Czy dany program spełnił pańskie oczekiwania?
Tak, bardzo fajna, bardzo fajna wydanie, bardzo fajne wydanie edycji papierowej. Poczytałem, spotkałem się z tymi ludźmi, którzy oprócz mnie tam wystąpili, którzy użyczyli swojej wiedzy i, i twarzy do tego programu, więc wymiana doświadczeń i poznanie ich i wymiana kontaktów bardzo mi pomogła.
No nie ma co ukrywać, został pan nagrodzony na ostatniej gali właśnie Twarzy Biznesu Polskiej Gospodarki w Krajowej Izbie Gospodarczej. Czy dana nagroda była zaskoczeniem dla pana?
Była może nie zaskoczeniem, ale była miłą taką formą, ponieważ spodziewałem się tej nagrody, ale to zawsze jest nie do końca, jest nutka tej niepewności. W związku z tym otrzymanie bardzo mi nobilitowało i bardzo mi się, że tak powiem, w, mojej, w moim biznesie i w, w okolicach, wspólnie z ludźmi, który, z którymi współpracuję, dała mi jakiś taki, takiego kopa do, do jeszcze lepszego działania, zarządzania.
Proszę jeszcze um, powiedzieć, jaką pan firmę reprezentuje w dniu dzisiejszym. Oczywiście chodzi o firmę Intermarché.
Tak jest, jestem związany z firmą osiemnaście lat. Jest to firma francuska, francuski znak, ale wszyscy, którzy tutaj są w Polsce, to są osoby najczęściej właśnie Polacy. Czyli mamy do czynienia z franczyzą. Każda sklep spożywczy, bo to jest sklep spożywczo-przemysłowy, czyli to są takie markety o granicach tysiąca, tysiąca pięciuset metrów. Mają, są odrębną spółką i ja takich właśnie sklepów jestem udziałowcem, współwłaścicielem trzech w Polsce, a w, w Polsce na dzień dzisiejszy jest ponad dwieście, no i mamy jeszcze drugą nogę tak zwaną, jest to sieć Bricomarché, czyli Dom i Ogród, którą jest, jest też w granicach tej samej ilości i stale się rozwijamy.
I jak rozumiem, pan jest prezesem zarządu tych wszystkich spółek na terenie Polski.
Nie, nie. Ja jestem prezesem trzech spółek, tych, które są pod moim władaniem, a oprócz tego my jako właściciele zrzeszamy się i sami zarządzamy całą siecią w Polsce poprzez cykliczne spotkania, teraz oczywiście bardziej internetowo niż osobiście, cykliczne spotkania, gdzie wyznaczamy trendy, w którym kierunku idziemy, jak walczymy o rynek, o z konkurencją, więc to, jakiś, to jest takie wspólna, wspólne działanie tych osób na różnych płaszczyznach, które są niezbędne do tego, żeby to dobrze funkcjonowało.
Czym jest dla pana sukces gospodarczy?
No, sukces gospodarczy to jest dla mnie oczywiście pewna niezależność. Ja od samego początku, że tak powiem, swojej działalności nigdy nie pracowałem u nikogo, zawsze prowadziłem własną działalność. Ta działalność, którą teraz prowadzę, teraz prowadzę, trwa już osiemnaście lat, ale przedtem prowadziłem całkiem różne, różne, różne typy działalności gospodarczej. To wszystko wynikało z danego, danych potrzeb rynku i wstrzelania się w ten rynek, więc przeszedłem od właściciela, współwłaściciela rozgłośni radiowych poprzez pracę dla sieci Plus i Ery w postaci budowy tych wszystkich obiektów przesyłowych na terenie Polski, plus telewizję, telewizję kablową, gdzie oczywiście też byłem współwłaścicielem przez jakiś okres czasu. No a później rynek się zmienił, rynek, rynek się skonsolidował. Niestety może nie upadły, ale, ale zaczęło te główne sieci, jeżeli chodzi o, o sieci radiowe, przejmowały rynek, więc w związku z tym odsprzedaliśmy te udziały. No i później pomysł był na to, na to, żeby jakoś tak bardziej stabilnie sobie urządzić życie i to właśnie było związane z Intermarché.
Co by pan mógł radzić albo przekazać jakie rady, przepisy dla młodych przedsiębiorców, którzy by chcieliby również, tak jak pan, osiągnąć w przyszłości sukcesy gospodarcze?
Szczerze mówię, szczerze mówię, że teraz y, dla ludzi młodych w ogóle jakbym miał startować w tym momencie, to jest to o wiele trudniejsze niż w czasie, kiedy była, bo ja startowałem, że tak powiem, w okresie transformacji, to znaczy jak przechodziliśmy z z komunizmu do, do wolnego rynku. I wtedy, że tak, był popyt na wszystko, bo niczego nie było. Łatwiej było wystartować, łatwiej byłoby to zarobić. Z drugiej strony no przede wszystkim musi być wytrwałość w tym, w tym działaniu. Teraz zauważyłem, że młodzi ludzie nie chcą brać odpowiedzialności za prowadzenie własnych biznesów, wolą pracować u kogoś jako pracownicy najemni. Ja nigdy takich doświadczeń nie miałem, całe, całe życie prowadziłem, całe życie miałem pracowników, ale widzę, że przez to tak się dzieje. Słyszałem zresztą tak jak często bywam, szejk Dubaju powiedział, że on teraz jeździ na wielbłądzie, jego syn jeździć będzie Land Roverem, jego kolejny syn będzie latać pięknymi samolotami, ale kolejny jego już tam pra, prawnuk będzie jeździł znowu na wielbłądzie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli jest dobrobyt, to ludzie nie chcą podejmować, jeżeli jest lepiej, ludzie nie chcą podejmować decyzji biznesowych, wolą, że tak powiem, żyć lajtowo, lżej. Więc przede wszystkim wytrwałość dla tych ludzi młodych i, że tak powiem, znaczenie celów, ponieważ teraz to, to jest jedyne, najważniejsze wyszukanie niszy, w której się mogą pozycjonować i wtedy będzie łatwiej. Moim zdaniem teraz jest po prostu już tak niestety, znaczy niestety, bo stety, bardzo dobrze, że tak jest, ale, ale te, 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 ten, ta, ta polepszenie życia powoduje, że ludzie nie chcą brać za siebie odpowiedzialności i to, to właśnie widać.
A proszę powiedzieć, czy szczęście oddziałuje na sukces zawodowy, czy ma wpływ?
Szczęście i szczęście w biznesie jak najbardziej. Oprócz cały, cały sposób zauważyłem cyklicznie w moim życiu i w mojej działalności, że dzieli się to na pewne, pewne etapy. Cały czas się pracuje nad jakąś, nad jakąś strategią funkcjonowania bieżącą, taką stabilną, ale trzeba umieć wykorzystywać sytuację do tego, żeby poprawić albo, że tak powiem, znaleźć sobie nową niszę, ponieważ jak się zdarzają takie sytuacje, to trzeba umieć je rozpoznać, tak? Są, są, są rzeczy, które, które robimy na co dzień, a są, które nam się zdarzają i wtedy wykorzystujemy i to poprawia. Ja właśnie takie sytuacje mam. Różnie to bywa. Nie ukrywam, że nie, z tej sytuacji aktualnej, która jest, to się nie cieszę, ponieważ jest to, jest to dla wielu, wielu ludzi bardzo fatalny, no, no straszny czas pandemii.
Ja znowu właśnie przypadkiem, oczywiście, to jest właśnie też między innymi szczęście w biznesie, przypadkiem działam w, w branży spożywczo-przemysłowej, gdzie wszystko inne jest zamknięte, wszystkie inne branże niestety są zamknięte, ale spożywka, apteki to działa, bo to jest bezwzględnie potrzebne dla ludzi. No i przypadkiem się trafiło, że w tej, w tej branży działam, więc gdzie inni poniesie, ponosili straszne i ponoszą straszne straty i mnie ten czas dał dodatkowe wpływy, tak?
Tutaj zażartuję trochę z panem, bo nawet w czasie wojny pana branża <clears throat> będzie niezbędna. Nie, nie ma co ukrywać, żywność jest najważniejsza na świecie.
Dokładnie tak. No tak jak powiedziałem, jedzenie i leczenie, to tego, bez tego się żyć nie da. No więc to są, przed, przedtem jak mówił pan o wojnie, to, to są były branże spekulacyjne. Może teraz tak nie jest, bo jest na szczęście większa konkurencja i jest to, jest to znacznie ograniczone, ale zauważyłem różne, różne sytuacje, nawet przez to ograniczenie ruchu ludzi, to częstość pojawiania się w sklepie przez to tylko, żeby wyjść z domu i gdzieś pójść między ludzi, nawet, że tak powiem, zamaskowanych, powodowała, że tych osób było więcej i często się powtarzały, bo ludzie chłoną być z innymi ludźmi, a to zostało nam zabrane.
A czym pan inspiruje się w prowadzeniu biznesu?
No tak jak mówię, szukam, szukam zawsze spotkań i, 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 i bytności z ludźmi, którzy są dobrzy w danej dziedzinie, którzy są lepsi od nas. Inspiruje, inspiruje mnie po prostu, inspirują mnie osoby, które są lepsze ode mnie, od których mogę się czegoś nauczyć, które potrafią mi pokazać inny obraz na, na daną sytuację, czyli po prostu zawsze, zawsze moim zdaniem trzeba iść za tymi, którzy są najlepsi, ponieważ zawsze z tego się skorzysta. I z takimi ludźmi staram się przebywać, inspirować. No oczywiście staram się być w miarę sumienny, wytrwały, chociaż, chociaż też oczywiście szukam jakiegoś wytchnienia, jakichś innych, innych atrakcji życiowych, żeby nie było to zbyt nudne.
A na polskim rynku, jak również i na świecie, istnieje wiele, wiele różnych inicjatyw społecznych, biznesowych.
Tak jest.
A w Polsce między innymi mamy Klub Integracji Europejskiej, do którego między innymi również i pan należy. Dlaczego pan wstąpił do danego klubu? Dlaczego warto do niego należeć?
Przede wszystkim dlatego, że podobnie jak co powiedziałem poprzednio, zrzesza ono ludzi z różnych branż, z, z terenu całej Polski, które, który to klub daje nam możliwość cyklicznych spotkań z tymi osobami, spotkań już takich może nie biznesowych, ale, ale bardziej towarzyskich, ale oczywiście biznes cały czas się z tym wiąże, więc mając kontakt z tymi ludźmi, a nie znając się na wszystkim, bo nie ma takich opcji, żeby się teraz człowiek znał na wszystkim, można wykorzystywać po prostu wiedzę i spotkania po to, żeby zasięgnąć języka, żeby skorzystać z usług innych partnerów, żeby z nimi przedyskutować pewne rzeczy, no i żeby po prostu czuć się dobrze w, ich, w, w tym właśnie towarzystwie.
A czy pan osobiście, proszę pana, potrafi przy wprowadzeniu biznesu na przykład rozgraniczać życie osobiste od życia zawodowego na co dzień?
Staram się, chociaż jest to trudne. Ja mam takie powiedzenie, że ja ciągle mam wakacje i ciągle pracuję. To znaczy staram się to połączyć. Na szczęście całość mojego ostatniego tam dziesięciolecia polega na tym, żeby wypracować sobie takie sposoby współdziałania z pracownikami, którzy, które pozwalają mi na, na, że tak powiem, spokojniejsze oddawanie inicjatywy osobom zarządzającym, a i sam zostawiam sobie tak zwane decyzje strategiczne. Więc bieżąca działalność bardziej na kierownikach, na dyrektorach, których mam i oni to, że tak powiem, ogarniają, a ja bardziej zajmuję się na podejmowaniem decyzji takich, które, w którym kierunku iść, co nowego zrobić, w co zainwestować, czy, czy, czy jak ugryźć nowy temat. Jest to o tyle wygodne, że jeżeli, to by się, jeżeli robi się rzeczy bieżące i później strategiczne, jeżeli to się razem miesza, jest czasami kłopot o oddzieleniu, zrozumieniu, że człowiek się zajmuje sprawami może nie nieważnymi, ale mniej ważnymi, a nie głównymi, więc wypracowanie sobie takiego modelu współpracy z ludźmi zaufanymi daje mi efekt taki, że ma, mam, mogę sobie rozdzielić to i po, gdzieś tam się wybrać i pojechać, jednocześnie pracując i nie martwiąc się, że to wszystko może gdzieś tam, że może ulec zniszczeniu, złe, złemu zarządzaniu, bo mam już do tych ludzi zaufanie.
Czyli w przypadku pana w zasadzie pandemia COVID dziewiętnaście w niczym panu nie zaszkodziła, a wręcz chyba pana branża rozwija się.
Tak, tak, to prawda. Oczywiście są te ograniczenia, dały jakieś inne przesunięcia, przesunięcia, że tak powiem, ilości ludzi, którzy odwiedzają sklepy na rzecz zwiększenia tak zwanych koszyków, czyli zakupy rzadziej, ale większe, w sposobie myślenia, w dobieraniu towarów, które ludzie kupują, ponieważ nie ma co ukrywać, że część traci dochody, w związku z tym przestawia się na inne produkty. To wszystko widzimy, to wszystko, na to wszystko reagujemy, ale tak jak powiedziałem, Jestem w tej branży, która na kowid nie ucierpiała i jest mi bardzo przykro, że inni na tym ucierpieli, bo mimo wszystko, jak, że jest teraz lepiej, ale wiadomo, jak inni będą mieli pieniądze, to także ja w pewnym, będę z tego korzystał, ponieważ będą mieli tych pieniędzy na tyle, żeby więcej kupować u mnie, więc czekam z niecierpliwością na to, żeby to się wreszcie zakończyło i żeby wrócić do normalności, bo tak jak żyjemy, jak żyją pracownicy, których muszę chronić, ich rodziny, przecież przypadki sam byłem chory na COVID i to poważnie, więc liczę na to, że to się niebawem skończy i, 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 i branża i w ogóle gospodarka się odbuduje, bo, bo w dłuższej perspektywie, mimo że teraz zyskuję, zdaję sobie sprawę, że, że jeżeli by to dłużej trwało, to niestety każdy dostanie po, po nosie po takiej sytuacji.
Już na samo zakończenie proszę powiedzieć, jak panu udało się wyjść z tego kowida, bo z tego co wiem, dość ciężko pan przechodził dane zachorowanie. Jak pan wtedy się czuł się, ile pan czasu chorował i co najwięcej panu pomogło, aby jednak wyzdrowieć?
No powiem panu szczerze, że, że sytuacja była bardzo ciężka. Prawie miesiąc byłem wyłączony, odizolowany w ogóle od, od swoich bliskich. Sam, sama choroba to, to może nie miałem, nie miałem tak strasznych objawów, jakby się wydawało, ale po tygodniu, kiedy nie spadała mi temperatura i w pewnym momencie zauważyłem, że, że odpluwam razem z krwią, to się wystraszyłem bardzo, udałem się do lekarza, który, który przeprowadził diagnozę, zrobiłem zdjęcia. Na nieszczęście trzy razy test wyszedł mi ujemny, czyli jakbym nie miał, ale poprzez, że tak powiem, zewnętrzne objawy stwierdzono, że jednak jestem, jestem chory. I to było w okresie, kiedy, jak pan pamięta, było w granicach dwudziestu paru tysięcy zachorowań, co powodowało, że nie było w ogóle miejsc w szpitalu. Miałem podobną sytuację, czekałem tam chyba jeszcze jeden, dwa dni. Dopiero zostałem przyjęty na, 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 do szpitala. Dzień spędziłem błąkając się po jakimś, po, po, po korytarzach, ponieważ nie było miejsca, ja to rozumiem. No i sama trauma, sama trauma bardzo wielka w związku z tym, że przy mnie no, zmarło i tak około dziesięć osób, więc ja to wszystko widziałem. No i naprawdę powiem panu szczerze, że w głowie się przestawia wszystko w moment, momentalnie, jeżeli się widzi taką sytuację, całe życie przed, przed oczami, bo nie wiadomo, jak organizm zareaguje jutro. Dzisiaj jeszcze oddycham normalnie, ale jutro już może być jak tak nie być. Były sytuacje, że, że młodzi ludzie po trzydzieści lat, piłkarz, piłkarz był ze mną na sali, który nie miał żadnych większych objawów, dwa dni i chłopa nie było. E, Więc miałem takie, takie, tak powiem, towarzystwo na sali przy tym, że rozmawia się z daną osobą, a za dwa dni już tej osoby nie ma wśród żywych. No, to jest to ciężka trauma, powiem panu szczerze, że wychodziłem ponad trzy miesiące z tego, że tak powiem, psychicznego, bo to, to bardziej, to potem to już większe obciążenie psychiczne niż, niż, niż fizyczne, chociaż nie ukrywam, że, że szczęście w nieszczęściu jest takie, że po tych wszystkich badaniach, jak na dzień dzisiejszy, nie wróciło, nie zostały mi żadne negatywne skutki.
A czy pan osobiście wewnętrznie w pewnym sensie przygotowywał się, że może również i pana to spotkać, że może pan z dnia na dzień również umrzeć, nie wyleczyć, pomimo że pan jednak miał tą nadzieję na wyleczenie?
Tak, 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 tak. Yy, powiem szczerze, że mam sytuację, w ogóle mam taką, mm, mam taką, może nie przypadłość, mam taką, takie ustawienie, nastawienie do życia, że, w, że wkraczam w różne dziedziny yy, działalności, życia i swojego naj, naj, najbardziej w momencie, kiedy jest najciężej, tak? Czyli nie mam u siebie, nie mam u siebie takiego, mm, mam wolę walki, tak? Nie, nie poddaję się w żadnej sytuacji w momencie, kiedy jest ciężko. Wręcz przeciwnie, wtedy to mnie mobilizuje. Więc tak samo oczywiście to też od człowieka nie zależy, ale samo podejście, nastawienie psychiczne do tego, że, że ma być dobrze, poprawia taką sytuację. Ja też tak samo reaguję. Na szczęście, tak jak powiedziałem, nie miałem okazji, okazji, nie miałem tego nieszczęścia, żeby bycie, być pod respiratorem. W miarę szybko za, dostałem leki jeszcze w sytuacji takiej, która, która nie była zła. I, i, I po tygodniu udało mi się wyjść, oczywiście będąc jeszcze, mając jeszcze wirusa. Przez miesiąc byłem odizolowany, ale starałem się ruszać. Zresztą ja cały czas jakoś fizycznie jestem sprawny, dużo jeżdżę na rowerze, ale to też okazało się, że nie ma, nie ma to znaczenia. Jak, trafi, jak człowiek ma złą, ma pecha w życiu, to niestety takie sytuacje dochodzą do, do, dochodzą, nie mają w ogóle znaczenia, że, że tak jak powiedziałem, jak ten piłkarz. Miałem piłkarza, który tam, który zmarł, miałem panią, która miała dziewięćdziesiąt pięć lat, miała wszystkie choroby, jakie można było być, jakie można było mieć w tym wieku. I tak samo skazana na stracenie, że tak powiem brzydko, na, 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 na nie, nieprzeżycie tego. Po, po sześciu dniach pozbierała się sama, że tak powiem, zrobiła fryzurę i na własnych nogach wyszła. Więc ta, ta choroba niestety nie wybiera i można mieć bezobjawowo i to jest większość i trzeba to przyjąć, bo taka jest prawda, ale jak się trafi źle, no to się trafi.